Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku w końcu mamy wyczekiwane zadania fabularne tygodnia trzeciego, dokładnie moi mili, i wczoraj co najlepsze było pełno bugów, mam nadzieję, że dzisiaj to zostało już wszystko naprawione. Jak widzicie, chyba tak, mamy nową mapkę, tutaj jakiś jest wybuch elektrowni atomowej, w rzece płynie jakiś syrop malinowy, tak to wygląda. Tak więc myślę, że zadania zostały już załatane. Na samym początku chciałem wam jeszcze serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, wszystkie lajki, komentarze pod filmem, suby z dzwonem oraz wspieranie mnie kodem WazziGaming, jak i przez YouTube'a i nie tylko supli oraz innymi rzeczami. Dziękuję bardzo, jesteście super. No i przechodzimy do pierwszego zadania. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie perfekcyjnie działać. I uwaga, uwaga moi mili, właśnie mówiłem, że mam nadzieję, że wszystko będzie perfekcyjnie działać. Wyobraźcie sobie, że straciłem właśnie godzinę na przelogowanie drugiego konta na telefonie, tak aby grać ponownie na boty, ponieważ moje konto po update'cie automatycznie dostało drugi level, dostałem normalnych graczy i zaczęli mnie mordować podczas lądowania tutaj w grze. I co najlepsze, taka ciekawostka, w Fortnite na platformach mobilnych takich jak telefon został usunięty całkowicie przycisk do wylogowywania. Istnieje przycisk tryb uśpienia. Nie ma możliwości wylogowania z Fortnite'a z pozycji telefonu. W żadnej zakładce przycisk został całkowicie usunięty. No i teraz takie małe sprostowanie. Aby wylogować się z telefonu, musimy to zrobić w inny sposób. Jeśli jesteście zaciekawieni, to zapraszam was na tego shorta. Tam się dowiecie, jak możecie to zrobić. Przechodzimy do zadania numer jeden. A zadanie numer jeden fabularnych polega na opowieści Springfield, część trzecia, zwielokrotnienie. Ukończ zadanie rzeczy zagubione lisy. Na pewno wiesz, co robisz, Bart. No i ja wylądowałem tutaj na e, skorumpowanym sąsiedztwie. Lecę rozpocząć zadanie. Cześć. O, to nie ten. Nie ten N P C. Lecimy.
Dobra, jest Lisa. Cześć Lisa. Czy on mnie dalej goni? Oni mnie dalej gonią. Jeden. Jeszcze Lisę zaatakowali. O nie. Tylko pytanie, czy Lisa będzie agro do mnie? Nie, nie jest agro do mnie. Lisa Simpson. Tato, wiesz, że cię kocham, ale możesz się nie zawstydzać mi przed innymi rzeczywistościami. Rozpocznij zadanie Rzeczy zagubione. Naprawdę potrzebuję swojej pomocy. Naprzód, szybko w imię edukacji. No to lecimy. No i tutaj prawdopodobnie jest znalezienie książek. Znajdź podręczniki Lisy w skorumpowanym sąsiedztwie. Lecimy pierwsza. Druga. No i książka numer trzy. I dodatkowo tutaj otrzymujemy jakieś tam gifty. No i przechodzimy do zadania numer dwa. W zadaniu numer dwa, to znaczy w etapie, musimy zlikwidować klony Homera. Mówią to z miłości, ale jeden tata całkowicie starcza. Lisa. E, no i co najlepsze, wczoraj we wtorek mieliśmy już teoretycznie te zadania udostępnione, ale ich nie było widocznych. No i patrzcie, na mapie mamy coś takiego, czyli klony Homera i musimy je likwidować. Najzwyklejszy Homer, tylko z taką różową poświatą. O, kolejny Homer mi tutaj leci. Jest likwid... Roxana, proszę cię, przestań mi stukać tak na nagraniach. Dziękuję. Trzeci Homer. Czwarty Homer. Jest ich całkiem... Wow, co tutaj się dzieje? Jest ich całkiem dużo. Ilu nam zostało? Hmm, pięć na dziesięć. Dosyć ciekawe, bo w zadaniach wyświetla, że trzeba ich zlikwidować piętnastu. A mamy pięć na dziesięć.
Hmm. Może spróbuję tutaj podjechać w tą stronę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy tutaj będzie masa Homerów? Coś się dzieje. O. A, to jest wielki pączek, <laughs> tak? I wszystkie Homery, tak jak w serialu, tak samo było w serialu, wszystkie Homery latały za wielkim pączkiem. I ten pączek, te pączki były podpięte pod helikoptery. I co najlepsze, Homery po prostu wskakiwały do kanionu za tym pączkiem. Dobra, ja stąd uciekam. Masakra. O, ale to jest świetnie zrobione. Przechodzimy do etapu numer trzy. W etapie numer trzy musimy porozmawiać z Lisą o muzyce. Tata mawia, że muzyka pomaga mu w myśleniu. Lisa. No to co? Ponownie do Lisy. Cześć, Lisa. Rozpocznij... Nie. Zapytaj Homera. Myśleliśmy o tym z Bartem i chyba mamy rozwiązanie. Jak mamy przekonać Homera, by wrócił? Występ na górze baru Moe przykuje uwagę taty. Spodoba mu się, ale zażąda, bym w końcu skończyła z tym piekielnym jazgotem. Tak czy siak,
Dlaczego mieliby przyjść na koncert po to, by nas wybuczeć?
tak czy siak przykujemy jego uwagę. No dobra. To lecimy to zrobić i przechodzimy do następnego zadania. Etap czwarty. Jamuj na górze baru Moego, aby przyciągnąć uwagę Homera. No to bar Moego mamy tutaj. O, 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 już do mnie strzelają, nie dadzą żyć. Czemu nie strzelają do klonów Homera, tylko do mnie? Jedziemy.
I tak, mamy tutaj bar Moego. Sobie wypiję jeszcze tego potka. Plac Miejski Springfield, jak widzicie. Jeszcze na wszelki wypadek sobie zlikwiduję tego gościa, co mi tutaj... O właśnie. Chodź pode mną. Tak, bar Moego. I teraz B. Ścieżki jamowe. Pierwsza ścieżka jamowa jaka jest. I proszę bardzo. Jamuj na górze baru. Wykonane. W etapie numer pięć musimy porozmawiać z Bartem na temat El Barto. Wiem, jak przyciągnąć uwagę Homera. Bart. El Barto, rozbójnik. To co, z powrotem. Bierzemy furę. I jedziemy o, na południe. Niestety mi przestrzelił przeciwnik oponę. Ale jest łatwe rozwiązanie tego. Przebiję sobie drugą. I powinno być trochę lepiej. Dobra. Bart Simpson. Oj, przeciwnik musiał go zaatakować. Dobra. O, i kolejny. I znowu go atakują. Tak więc jeśli wy macie problemy z przeciwnikami, robiąc zadania tutaj fabularne, nie martwcie się, ja mam to samo. Jeszcze dodatkowo się godzinę męczyłem, bo nie mogłem wylogować się na telefonie, bo usunęli przycisk wylogowywania. Brawo Epic. Zapytaj El Barto. Co tam? Kim jest El Barto? Jak może pomóc? Cicho, nikt nie może wiedzieć, kto stoi za El Bartem. Ale jeśli zgapisz jego niesamowity styl, przykujesz uwagę Homera. Nawet cię nie pozwę. Znaczy on cię nie pozwie. <laughs> O ja, czyli wyszło, że El Barto to Bart, no kto by się spodziewał, no niesamowite. No i przechodzimy do etapu numer sześć.
W etapie numer sześć musimy, musimy użyć grafiki El Barta w różnych nazwanych lokacjach, by Homer cię zauważył. No i tak mamy dzielnicę Donatów, Siorbownię Springfield i Plac Miejski Springfield. <laughs> Czyli wszystkie trzy miejscówki, gdzie Bart yy, no się pojawia. I zwłaszcza Homer, no bo Homer na pewno na pączki sobie wstąpi. No to co? Bart musi tutaj zostawić swój ślad graffiti El Barto. Tak samo w siorbowni, no bo Homer lubi tutaj, że tak powiem, pić soczki. Jakby to powiedział Larkonix. Oraz Plac Miejski Springfield, czyli pijalnię u Moego. Tak samo. Wszystkie tutaj miejscówki mamy zaznaczone. No i jedziemy. O, kolego. Daj żyć. Nie wiem, co tutaj się dzieje, że wszyscy atakują cały czas mnie. Ja jeszcze sobie tak... Dzielnica Donatów, czyli tutaj. Czy będę miał gdzieś zaznaczony? Czy po prostu wystarczy, że obojętnie gdzie zrobię to graffiti? M emoji, graffiti, El Barto. Z tego co widzę, to chyba obojętnie gdzie zrobię. El Barto jest. Czyli mamy zdewastowaną ścianę. No i lecimy szybko do drugiej miejscówki. Nie wiem, czemu tutaj nie ma żadnego środka, żeby się przemieścić. Dawaj, Homer. No i tutaj tak samo, nie ma jakoś konkretnie zaznaczone gdzie. Ja sobie po prostu podbiegnę tutaj przed wejście, zostawię graffiti przed wejściem. Zdaje mi się, że powinno normalnie zaliczyć. Hop, ściana El Barto. No i już jest zaliczone. Więc wspaniale. Fajnie, że automatycznie jak jesteśmy w tej miejscówce, to podświetla nam i nie musimy gdzieś tam lecieć do jakiegoś konkretnego miejsca. O!
Prawie jestem na placu miejskim. I uwaga, uwaga. O, jeszcze zdrapek się tutaj pojawił. Hop, hop, hop. Dobra, no nic, robimy graffiti na kinie, nie ma już czasu.
Ja tego nie zrobiłem.
El Barto. <laughs> Ja tego nie zrobiłem. <laughs> No oczywiście, Bart, to nie ty. <laughs> To był Homer. I lecimy do kolejnego etapu. W etapie numer siedem musimy odwiedzić Krusty Burgera lub Pączki Tłuściocha, aby znaleźć zdrowsze jedzenie dla Homera. Jak widzicie, no skoro tutaj już byłem w tej miejscówce, poleciałem sobie do tego Krusty Burgera i automatycznie, nawet jeszcze tutaj do środka nie zdążyłem wejść, a zaliczyło mi to zadanie. Tak więc jeśli chcecie dokładnie posłuchać, co tam mówi Krusty, pamiętajcie, że jak się zbliżycie tutaj w obrębie tego budynku, już zacznie wam lecieć dialog Krusty'ego. O, co tutaj się dzieje? Ja muszę stąd uciekać. I przechodzimy do zadania numer osiem. Etap numer osiem. W etapie numer osiem musimy rzucać produktami spożywczymi w Krusty Burgerze lub pączkach Tłuściocha. No to tutaj zaliczymy to w Krusty Burgerze. Oraz drugi, zastąp burgery lub pączki wegańskimi potrawami, aby przykuć uwagę Homera. No to tak. Umieść wegańskie jedzenie. Wykonamy sobie to zadanie pierw. Raz. Dwa. Ok, etap mamy pierwszy zaliczony. Etap pierwszy z etapu ósmego. Jakkolwiek to brzmi dziwnie. A w drugim etapie ósmego zadania będziemy rzucać produktami spożywczymi w Krusty Burgerze lub pączkowni Tłuściocha. No ja sobie tutaj pozwolę te pączusie na wynos. No, pączusie burgery, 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 tak, tak, wiem, ostatnio źle to powiedziałem.
Porzucam. Okej. Tylko coś widzę, że tutaj chyba mi tego już nie chce zaliczyć dodatkowo. Tak jakby zadanie zostało już wykonane. No i tutaj mi się odblokowało też to dziewiąte. Być może to dlatego. No i przechodzimy do zadania numer dziewięć. Jakby wam tutaj w jakiśkolwiek inny sposób zaliczyło ten etap, dajcie mi znać w komentarzu. Z chęcią posłucham, jak wam to zadanie się zaliczyło, czy tam wykonało. Lecimy do ostatniego. W etapie numer dziewięć musimy porozmawiać z Lisą lub Bartem o innych pomysłach. No i tym razem pojadę sobie do Barta. Powiedz, że masz w tej mózgownicy jakiś inny pomysł. Jedziemy. Okej, witam Barta. Dzień dobry, Barcie. O, jeszcze przeciwnik oczywiście musi mi tutaj być. Na tej stacji. Zapytaj o inne pomysły. Dobra robota z niszczeniem miasta, Homer. Co tam? Cóż, wandalizmu już próbowaliśmy, więc więcej pomysłów nie mam. Może znajdziemy jakiś znak, co mamy zrobić dalej. Aha. <laughs> Okej, może znajdziemy jakiś znak. No świetnie. Idealnie, Bart. Może znajdziemy jakiś znak, co mamy zrobić dalej. No i to by było na tyle z zadań fabularnych, zwielokrotnienia. Mam nadzieję, że zadania wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić komentarzu pod filmem, suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam również serdecznie na naszego Discorda WazziGaming. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, przypominam, że istnieje możliwość wsparcia poprzez kanał YouTube, jak i całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Przypominam również, że wrzuciłem cały odcinek dla wspierających z wszystkimi siedemnastoma ukrytymi zadaniami opowieści Springfield, czyli zadania tajne. No oraz zapraszam Was na zadanie wczorajsze z zadań tygodniowych. Dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, czy tam wieczora, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, shortach, czy tam live'ie. Hej!